Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie inny. Po prostu zrobimy sobie eksperyment e, wędkarski. A mianowicie, mianowicie postaram się zrobić własną wędkę z użyciem kija leszczynowego. No i co? Pierwszym krokiem jest znalezienie tego kija leszczynowego, takiego, który spełni wymagania, które mam już w głowie założone. A mianowicie kij powinien dla mnie posiadać około dwóch metrów. No i e, ma być to leszczyna, ma być to kij giętki, który będzie amortyzował przynajmniej w jakimś przypadku te odjazdy ryb. A więc zabrałem ze sobą sikierę, udałem się do lasu, e, szukam leszczyny, no i coś już tam mam. Wydaje mi się, że e, ten kij spełni moje wymagania. Zatem biorę sikierę i go e, ucinam. Tak, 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 ten, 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 ten. Dobra, mam już e, kija. On powinien mieć dwa metry, więc u mnie będzie się kończył gdzieś e, tutaj. Albo w sumie będzie dłuższy tutaj. Dobra. Obłamujemy to. E, obłamujemy takie małe kawałki. E, małe i większe. Tak, ten kij będzie spełniał moje wymagania. No na pewno nie jest to włókno węglowe czy włókno szklane. I ja już czuję, że ten kij jest ciężki. No ale trudno, no nie ma co się przyzwyczajać do wygody. Elastyczny w miarę jest. Nie znam się na leszczynowych kijach, bo nie wychowałem się w tych czasach. Ale sobie tak dla ciekawości e, spróbuję połowić na coś takiego. Kiedyś kilka ryb złowiłem na kije leszczynowe. Paweł swojego pierwszego lina złowił na kija, na wędkę wykonaną z leszczyny. I to utniemy. Nie no, to bardziej tniemy. O, nawet mamy pieniek. Aha, pieniek jest za miękki. Ale udało się uciąć. O, dobra. Tutaj go wyostrzymy lekko. No może nie jest to super prosty kij, ale zobaczymy, może coś z tego będzie, ewentualnie znajdziemy zaraz może jeszcze innego. Mam już odpowiedni ponad dwumetrowy, dwumetrowy kij, który posłuży mi za sam kij, no jako wędkę, jako wędkę. Mam do tego kołowrotek, użyjemy normalnego kołowrotka, plus na AliExpress kupiłem sobie tako, takie zapinanie pod kołowrotkiem tą naszą, do naszej rękojeści. Tutaj sobie wpasuję te zapinanie do, do kija, nie wiem jak to się fachowo nazywa, zapomniałem. Do tego wepniemy kołowrotek. Kupiłem sobie przelotki. Mam tych przelotek siedem w sumie, ale użyję tylko czterech, bo tamte są za małe dla mnie.
Według mnie, według moich parametrów. Użyję czterech największych. Co czterdzieści pięć centymetrów sobie porobiłem e, znaczniki, w których będą przelotki. Przelotek będzie cztery na tym kiju, a więc działamy. Jest i moja wędka, kołowrotek prowizorycznie amatorsko przywiązany taką stalką, linką e, do kija. Źle to wygląda, na pewno nie tak jak powinno, no ale to nie ma wyglądać jak powinno, tylko to ma pozwolić złowić rybę i będziemy próbować złowić na to rybę. E, przelotki są. Teraz nawijamy żyłkę na kołowrotek, żyłka wyjątkowo w wodzie. Działamy, bawimy się. Przelotka numer jeden w mojej amatorskiej wędce zamocowana, nic się całe szczęście jakoś nie rusza. Jak sami widzicie, wygląda to amatorsko, ja nie mam talentu artystycznego. Z prac artystycznych zawsze byłem bardzo, bardzo słaby, no i też tutaj nie wymagajcie tego, że to będzie wyglądało fajnie, pięknie. To nie ma wyglądać ani ładnie, to nie ma wyglądać ani pięknie. To ma tylko pozwolić mi złowić rybę. Czy uda się złowić taką rybę? Zobaczymy. Ja się na tym jakoś specjalnie nie znam, więc nie traktujcie tego jako pewnik. Zobaczymy jak będzie. Mocujemy kolejne przelotki. Wędka czteroprzelotkowa, przelotowa. Wędka ze czteroma przelotkami została ukończona. No wyszło to amatorsko, ale lepiej niż się spodziewałem, lepiej niż przewidywałem, że mi to wyjdzie. Jak już wspominałem, u mnie z tym talentem artystycznym jest bardzo słabo, więc to wygląda e, prowizyjnie. Potem domocujemy kołowrotek. No i spróbujemy na to coś złowić, zobaczymy, czy tam się to się rozleci, czy też nie. Słabo to wygląda, no ale to nie ma fajnie wyglądać, tylko ma posłużyć. Tu by się przydała jakaś szczytówka, bo takie za grube zakończenie według mnie jest. No i nasza wędka jest gotowa do połowu. Mamy kołowrotek amatorsko przywiązany do, e, do kija. Zestaw jest najprostszy z możliwych, najbardziej amatorski. Taki zestaw, który wykonywałem dziesięć, dziesięć lat temu, gdy zaczynałem swój połów, gdy w ogóle zaczynałem przygodę z wędkarstwem. E, tu nie chodzi o to, aby to miało, wyglądało fajnie, dobrze, super, tylko to e, ma pozwolić nam złowić rybę. Bez przyponów, ja jakoś nie jestem zwolennikiem przyponów. Haczyk mamy taki troszkę większy, bo jest to szóstka albo ósemka, z tego względu, e, że w stawie nie mam ryb piętnastocentymetrowych, zatem nie ma sensu używać haczyków dziesiątek, dwunastek czy czternastek, bo jest to tylko no, kaleczenie ryb, no i, no i taki haczyk większa ryba może głęboko połknąć, potem są problemy z odczepianiem. Trzy ciężarki, spławik cztery gram i zakładamy przynętę i próbujemy łowić. Jak oglądacie ten film, to znaczy, że coś się udało złowić. Gdybyście go, gdybyście go nie oglądali, to znaczy, że, że się nie udało złowić, bo filmów, na których e, e, nie ma ryb, to za bardzo nie publikuję. Już wiele było eksperymentów, e, na których nie udało mi się złowić ryb. No i filmów nie, nie publikowałem.
No i mamy rybę. Jest to chyba coś większego, wędka prawie w ogóle nie pracuje. Myślałem, że trochę będzie bardziej pracowała. Jeszcze nie widać, co to jest, ale walczy jak lin karaś karp. I jest to chyba karp. Pierwszy raz taka duża ryba na, na taką wędkę, chociaż jak ostatnio tutaj łowiłem, to było rok dwa tysiące dziesiąty albo jedenasty. I wtedy jeszcze takich dużych ryb w stawie nie miałem. Wędka słabo pracuje, więc źle ją skonstruowałem, ale, ale przynajmniej nowe doświadczenie, bo nigdy na takim kiju nie walczyłem z taką rybą. Kołowrotek za to bardzo fajnie pracuje. Jest to coś przy brzegu, będę miał ciężko podebrać. Komicznie to na pewno wygląda, bo mi się podbierak rozleciał i mam tylko tą samą sztycę, samą końcówkę do podbierania. Całe szczęście, że o tej porze karp jest trochę ospały, bo walczy tylko przy brzegu, nie robi odjazdów na drugi koniec stawu. Wędka się wygina, Rafał ciągnie rekina. Na pewno nie jest to rekin, ale, ale zawsze jakieś nowe doświadczenie, fajna zabawa, że na takim sprzęcie ciągniemy rybę. Musimy najpierw ją zmęczyć, musimy najpierw tak zmęczyć, aby się wyłożyła i wtedy będzie można podebrać. Wchodzi mi w ziele. Jest już przy powierzchni. Zaraz łyknie powietrza. Ale wędka słabo chodzi. Bardzo słabo, więc się nie nadaje. Wy tego nie widzicie, ale ryba nie jest wcale taka, taka e, łatwa do holowania, bo wędka się nie wygina, dlatego tego nie widać. Ale ja tutaj na kiju, na rękach czuję jej moc. Dobra, jak ją teraz podebrać? Jest karpisko. Taki ze trzy kilogramy, może ze dwa. Podkręcamy hamulec. Dawaj do góry. Pompujemy. Dobra, wyłonił się. Powinno być już tylko lżej. Jest blisko brzegu, już nam mamy go wyłożonego. Tylko teraz odjechał, jak amur, jak amur. Zobaczył mnie i odjechał. No i dupa. Od nowa, bo odjechał na dwa trzy metry. Chodź tu. Kołowrotek cały mi lata, więc wędka już na pewno źle skonstruowana jest. Mamy lądowanie. Czy zakończy się sukcesem?
Tak. Karp jest w podbieraku. Uff. Udało się. Idziemy z nim na górę. Można na taką wędkę? Można. Piszecie mnie, czy dany sprzęt, czy wędka za sto złotych, czy tam za dwieście złotych, Konger, Mikado, czy inne wystarczą wam na karpie pięć kilogramów. Wystarczą. Jak widać, nawet taka wędka wystarczy. Opłacało się dać, opłacało się poustawiać kamery po całym stawie. Tu mamy naszą wędkę, a tu jest nasza zdobycz na spławiczek. Da się, da się, można, można. Ktoś z was może napisać, no u siebie w stawie to żaden problem taką rybę złowić. Tam byle co byś nie założył, na byle co byś nie łowił, to byś złowił. No ja takiej osobie odpowiem i o to chodzi. O to chodzi w wędkarstwie, aby tą rybę jak najłatwiej złowić. To nie jest konkurs w najtrudniejszym złowieniu ryby, tylko jest to... E, jest to same łowienie ryb. Nie liczy się, czy było trudno złowić, czy było łatwo złowić. Za granicą też nie jest jakoś specjalnie trudno złowić rybę, na komercji również, a wielu z nas łowi. Taki oto karpiszon, haczyk. W ogóle ten haczyk jakoś dziwnie wbity. Nie, nie jest chyba dziwnie wbity. Zaraz odhaczymy. Chwilka. O, dobra. Odhaczony, przynęty już nie ma. Da się, da się. Można, można. Prezentujemy rybę i, i wypuszczamy. Piękniutki, fajniutki karpiszon. Dał fajnie popalić, chociaż wędka nie pracowała, więc, więc źle tą wędkę stworzy- zrobiłem, ale chodzi o dobrą zabawę. Jest ryba i to piękna. Taki karp z trzy cztery kilogramowy na wędkę z patyka. Można, można. Jest to moja największa ryba złowiona na patyka. Na, no nie jest to bat, bo jest to wędka z kołowrotkiem. Na bata kiedyś karasia kilo sześćdziesiąt złowiłem, a tu taki ładniutki karp. Prawie że bez łuski, tylko na samej górze ma łuski jedną tutaj. Zobaczcie, jakaś pijawka czy coś takiego jest przyssane. Eee, ło, nie na kulki, na co innego. Taka bestia. Bardzo, bardzo fajny. Idziemy zaraz, wypuszczamy. Myślę, że jest to jedna z większych ryb w stawie. Ze cztery kilogramy jej daje. Ładniutki. Ze trzy cztery kilogramowy na, e, na nową przynętę, którą testujemy. Buzi? Buzi, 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 buzi. No, fajna rybka. Eee, challenge zaliczony. Wypuszczamy chyba, nie męczymy go. Działamy. Jako że mam już doświadczenie w trzymaniu ryb, tak pozwólcie, że tego karpia zejdę z nim i normalnie go tutaj wypuszczę. O! Dobra, panie karpiowy. Płyń, pełny energii, jak widać. Nie zmęczył się chyba walką. A woda zimna.
No i słuchajcie, ktoś może napisać, to nie jest wędkarstwo. Nie, to jest wędkarstwo, w wędkarstwie nie tylko chodzi o samotne wypady. Owszem, każdy z nas preferuje inny typ wędkarstwa. Jedni wolą być nad wodą sami, drudzy wolą sobie imprezować nad wodą, następni łowią tylko na komercjach, jeszcze inni za granicą, kolejni tylko na dzikich wodach, następni tylko na P Z W. I to jest głupie w internecie, że to są takie głupie sprzeczki. Ktoś łowi tylko na P Z W i, dla, i udowadnia na siłę to, że na komercji się nie liczy, że za granicą się nie liczy, że tam się nie liczy. Liczy się tylko tam, e, gdzie... Liczy się, liczy się, liczą się tylko wyniki tam, gdzie ryb nie ma. To jest głupie, to jest taki egocentryzm. Ja sam, jak widzicie po moich filmach, łowię wszędzie po trochę, łowię na rzekach, łowię na komercjach, łowię na P Z W, łowię na dzikich wodach. Staram się do tematu obiektywnie podchodzić. Dla mnie wędkarstwo to tylko i wyłącznie dobra zabawa. Niektórzy to traktują jako sport, uczestnicząc w zawodach. Niektórzy e, naprawdę mają bardzo duże ciśnienie i piszą głupoty. Wydaje mi się, że w komentarzach będą głupoty. Jak widać, dało się na taki amatorski sprzęt złowić. Coś tam pykło, karpia udało się wyholować. A więc dziękuję za obejrzenie i do następnego. Opłacało się dać kamery po całym stawie, bo zamontowałem cztery kamery, na które mam, na niektóre, na tą kamerę co teraz nagrywam mam pilot, a na inne kamery mam, jak GoPro mogę przez aplikację włączyć, tak aby, no, branie jest ciężko nagrać, bo kamera musiała być cały czas włączona, a szybko by bateria padła. A tak sobie pilotem bach włączasz, czy telefonem przez aplikację, masz tylko rybę, zacinasz, e, popuszczasz, wchodzisz w aplikację, bach, włączasz kamerę, nagrywa ci. Do następnego!